Proszę pani, moja siostra jest chora na świnkę. Jasiu, idź szybko do domu, żebyś całej klasy nie zaraził.
Jasiu przychodzi do szkoły po 3 tygodniach, a nauczycielka go pyta.
Jasiu, twoja siostra wyzdrowiała? Jeszcze tego nie wiem. Dawno z nią nie pisałem. Bo gdzie ona jest? W Anglii, proszę pani.
Tata pyta Jasia. Brałeś książkę z Kamasutrą?
Tak, i coś tam se w niej rysowałem.
To idź teraz i matkę rozplącz. Jaś pyta mamę.
Mamusiu, a czy ja byłem planowanym dzieckiem? Spytaj, synku, ojca. Mamo, jakiego ojca? No właśnie. Tato, dziś w końcu nie miałem żadnego błędu ortograficznego ani gramatycznego.
Super, Jasiu, a z czego był ten sprawdzian?
Z tabliczki mnożenia.
Małgosia mówi do mamy.
Mamusiu, chciałabym mieć dziecko. Małgosiu, jesteś jeszcze za młoda na dziecko. Jak będziesz miała 18 lat, to dam ci kluczyk, który otworzy takie drzwiczki i będziesz mogła mieć dziecko.
Na drugi dzień Małgosia przybiega radosna do mamy i mówi.
Mamusiu, będę miała dziecko. Jak to się stało? Znalazłaś mój kluczyk? Nie, nie znalazłam. Jasiu miał wytrych.
Nauczycielka kazała wymyślić dzieciom zdanie ze słowem prawdopodobnie. Pierwsza mówi Kasia.
Prawdopodobnie za 2 tygodnie pojedziemy z mamą nad morze.
Adaś zgłosił się i mówi.
Dziadek wziął wędki i idziemy nad jezioro. Prawdopodobnie będziemy łowić ryby.
Przyszła kolej na Jasia.
Mój tata bierze gazetę i idzie do kibla. Prawdopodobnie będzie srał, bo czytać nie umie.
Jasiu woła babcię i mówi.
Babciu, chodź kopnij ten kalendarz. Jasiu, ale po co? Bo tata powiedział, że jak kopniesz w kalendarz, to mi kupi nowy rowerek.
Mama mówi do Jasia.
Jasiu, ta dziewczynka jest bardzo ładna i miła, ale wysyłając cię po osiemnastkę, chodziło mi o śmietanę.
Dziękuję wszystkim za oglądanie mojego kanału. Zapraszam do subskrypcji, dawania łapy w górę. Młoda pani pedagog pierwszy dzień przyszła do pracy i widzi bawiące się dzieci. Wszystkie szczęśliwie biegają, tylko jeden stoi w miejscu i się nie rusza. Podchodzi do niego i pyta.
Chłopczyku, cała reszta dzieci biega i bawi się, a ty dlaczego stoisz w miejscu i nie chcesz się z nimi bawić? Proszę panią, bo ja jestem bramkarzem.
Na lekcję nowej młodej nauczycielki od języka polskiego przyszedł dyrektor i usiadł za Jasiem w ostatniej ławce. Pani odwróciła się do dzieci tyłem i napisała na tablicy Ala ma kota i spytała dzieci, co tu jest napisane. Z całej klasy jako jedyny wyrywa się do odpowiedzi Jasiu.
Proszę, Jasiu, powiedz nam, co tu jest napisane. Ale ma dupę. Jasiu, siadaj, dostajesz uwagę.
Jasiu zdenerwowany siada i odwraca się do tyłu i mówi.
Ty jak nie umiesz czytać, to nie podpowiadaj.